Cześć, siema, z tej strony Kuba jeden Kuba. Nagrywam ten odcinek, ponieważ Marcel napisał mi, abym nagrał odcinek, w którym pokażę, jak zrobić powerbanka zasilanego na baterię A A. No i co oczywiście się zmieni od starego powerbanka, no tak jak już mówiłem, będzie zasilany na grube paluszki. I tutaj mamy pudełko otwierane. Niestety nie znalazłem żadnego mniejszego. Jak widzicie, jest to zaleta, ponieważ nie musimy rozkręcać naszego powerbanka, aby wymienić nasze baterie. Jest to otwierane. Można, polecam użyć czegoś mniejszego. Ja akurat miałem takie pod ręką, dlatego tego użyłem. Dodatkowo dzisiaj przyszła paczka z Allegro, czy tam z eBaya, nie wiem gdzie to zamawiałem. Tutaj są koszyki na baterie, w których umieścimy oczywiście nasze baterie. Jeśli macie jak młodsze rodzeństwo, które ma zabawki, to polecam poszukać najpierw, zanim to kupicie. Po prostu to jest zwyczajny koszyk na baterię za jakieś tam grosze i do niego możemy wpakować maksymalnie trzy baterie. Ja takie koszyki trzy sobie zamówiłem. Trzy koszyki po trzy baterie, czyli możemy może włożyć maksymalnie dziewięć, a ja i tak włożę osiem. Jedno tutaj musimy sobie jakiś drucik włożyć po prostu, tak jakby z workiem. Trzecia rzecz, która będzie nam potrzebna, to są oczywiście nasze baterie A A i jest ich tutaj osiem, bo tyle ich użyję. osiem, osiem po prostu dlatego, żeby faktycznie móc parę razy ten telefon naładować, aby była, by po prostu trochę większa pojemność była tego naszego powerbanka. Czwarta i chyba już ostatnia rzecz, jeśli o niczym nie zapomniałem, to jest adapter do gniazdka zapalniczki na port U S B. Ja wykorzystam płytkę z poprzedniego odcinka, ponieważ działa ona bez zarzutu. Tak jak już mówiłem, miejsc jest dziewięć, baterii jest osiem, dlatego do jednego, do jednego z miejsc na baterię wkładam po prostu zwyczajną śrubę, która zamknie nam obwód. W tej chwili wkładamy baterie do naszych koszyków i łączymy je wszystkie szeregowo. To znaczy szeregowo, że po prostu minus z tego koszyka łączymy z plusem z tej baterii. W przypadku to jest plus z tego koszyka łączymy z minusem z tego koszyka, plus z tego koszyka łączymy z minusem z tego koszyka. I z tego koszyka wychodzi nam tutaj plus, a z tego koszyka wychodzi nam minus. Teraz pokażę multimetrem, że powinno wyjść nasze dwanaście woltów, a dwanaście dlatego, że każda bateria ma po jeden i pół wolta, a nasze naszych baterii jest osiem, dlatego napięcie w połączeniu szeregowym się sumuje i wychodzi na dwanaście. jeden i pół, jeden i pół razy osiem wychodzi dwanaście woltów. No dobra, to jest mój multimetr, ja go teraz tutaj włączę na pomiar napięcia prądu. Sondami właśnie teraz, tutaj nie wiem, czy będziecie to widzieć z boku, podłączam nasze koszyki z multimetrem i nam wychodzi te dwanaście i dziewięćdziesiąt dwa wolty. To dziewięćdziesiąt dwa to się nie przejmujcie, ważne, że jest dwanaście. Multimetr już nam nie będzie tutaj potrzebny chyba. Ja do moich koszyków dostałem eleganckie zaślepki, także teraz je założę.
Tak to się będzie prezentować i teraz przechodzimy już do naszego pudełka. To jest nasze pudełko, w tej chwili tutaj w przedniej części jego musimy wyciąć oczywiście za pomocą rozgrzanego noża dziurkę na nasz port U S B, a także włącznik, który tutaj mam z poprzedniego odcinka, możecie go pamiętać. Ja do wypalenia moi, moich dziur użyję mojego palnika styrynowego, zrobionego głównie ze świeczek. Jeśli nie wiesz, jak to zrobić, obejrzyj inny mój odcinek, także jest na moim kanale. Ja już wyciąłem dziury na nasz port U S B oraz włącznik, teraz czas sobie trochę polutować. Cóż, lutownicę ustawiamy tak na powiedzmy dwieście sześćdziesiąt pięć stopni Celsjusza. Tutaj dałem wam przykładowo wtyczkę do gniazdka zapalniczki. Trzeba pamiętać z tym, że minus jest z tej strony, tak jakbyśmy w takim razie kabelek od yy, minus od naszych baterii musimy podłączyć do kabelka z boku do tej płytki, czyli tutaj. I przy moim przypadku na tej wtyczce byłoby to właśnie po tej stronie, a plusik po prostu w tym miejscu. Ok, minus jest już przylutowany, tak jak widzicie, sprawnie mi się udało to nawet zrobić. Czerwony kabelek właśnie do tej sprężynki tutaj. No chyba że jeszcze oczywiście chcecie sobie stosować włącznik. Teraz jeszcze zanim to wszystko sobie polutuję do końca, muszę przestawić przycisk na oczywiście on i przykleić całą tą naszą, ten cały nasz koszyk na baterię tutaj do pudełka za pomocą kleju na gorąco właśnie. Z pozostałymi dwoma robimy zupełnie to samo. Ostatnim krokiem będzie przyklejenie naszej całej płytki z portem U S B do miejsca, gdzie zrobiliśmy sobie na nie wyjście tutaj. No cóż, wszystko jest już gotowe. Mój powerbank prezentuje się w taki sposób. Gdy sobie go włączymy, to zaświeci się tutaj nasza dioda, którą możecie pamiętać z poprzedniego odcinka. Oczywiście cały czas mówię o odcinku, w którym pokazywałem, jak zrobić powerbanka zasilanego bateriami dziewięciowoltowymi. A tak zatrzecić to jedną. No dobra, to teraz czas na test naszego powerbanka. Możemy sobie spokojnie zamknąć, żeby nie było widać tej całej plątaniny kabli. Prezentuje się on w taki sposób. No dobra, test zaczniemy od podłączenia nas-, naszego małego wiatraczka z Biedronki. Podłączam go tutaj, o, coś nie, ok. I włączam powerbank. Jak widzicie, wiatraczek się kręci, ale teraz spróbujmy z czymś innym, z telefonem spróbujemy teraz.
Mam tutaj telefon i kabelek. Teraz podłączę kabelek do naszego powerbanka. On jest w tej chwili wyłączony. Drugą końcówkę do oczywiście telefonu. W tej chwili włączę nasz powerbank i patrzcie na efekt. trzy, cztery. Nasz telefon, jak widzimy, się ładuje. Jest tutaj napis ładowanie. Spróbuję Wam to jeszcze pokazać w ustawieniach, żeby nie było. Bateria. Widzicie? Nie wiem, czy to będzie widać. Jest tutaj napis osiemdziesiąt dwa procent ładowanie A C. To znaczy, że, że bateria jest ładowana z prądu stałego, a nasz powerbank działa. Może go otworzę jeszcze, żeby pokazać, jak to wszystko wygląda. Otworzyłem teraz naszego powerbanka, żeby nie było. Chciałem pokazać, że tutaj mamy bardzo łatwy dostęp do baterii. Wystarczy zdjąć klapkę, z tymi będzie identycznie. Możemy je sobie spokojnie powymieniać. Cóż, w tym odcinku to by było na tyle. Będę się z wami żegnał. Zachęcam także do obejrzenia reszty filmów na moim kanale. Na pewno wam się spodobają. No i narka.